Hej, cześć, tu Bruder_Fan Antek i Tata. Witamy Was bardzo serdecznie w ten sobotni poranek.
Cześć!
No, słuchajcie, my dzisiaj się tutaj bawimy. Jak widzicie, Antoś już rozłożył te drogi. Takie, przypominam, że to są takie drogi, patrzcie. Takie falujące, można je łączyć, one mają tutaj takie wcięcia. I na przykład jak się kończy tutaj, to wystarczy tutaj włożyć, żeby dopasować jak puzzle. O! I wtedy droga, o, można ją nawet tak trochę ją przekręcać.
Ty patrz, a jaki mam dźwig wielki.
O, <laughs> no tutaj.
Tata, jakby tu była taka kula, można by było zmienić końcówkę i na przykład taka kula i tak wszystko rozwalać.
Chyba kula ognia, co? <laughs>
Taka kula do rozwalania budynku.
No, tutaj mamy jeszcze, patrzcie, ile mamy tutaj samochodów. BMW mamy jedno, to Chevroleta, mamy Camaro, Audi, tutaj mamy korwetę policyjną.
Lamborghini tam jest. Korweta. Policja.
Ona ma tutaj, się rusza, ten spoiler się tutaj ułamuje, ale okej. No i tutaj wiecie, tutaj jest taka,
Tata, no i jeszcze mamy tego Chevrolet Camaro.
no
Siemanko!
i ten.
To patrz, barykada drogowa, bo rolnicy strajkują.
Mama też chyba będzie się z nami bawić.
Rolnicy strajkują.
O, ho, ho, rolnicy strajkują, czyli są jacyś niezadowoleni, tutaj zrobili blokadę, żeby zwrócić uwagę na swoje problemy. I co teraz można zrobić?
Bo za mało kasy
Oj, przepraszam.
Oła.
im na rozbudowę farmy.
No dobra, już tak nie przeżywaj, przecież nie ważę tony.
Bo za mało... Tata, bo za mało kasy im Unia Europejska daje na rozbudowę farmy.
Tak. <laughs> No.
Antoś tutaj pojęcia ma. Antoś zrobi parking.
Co on tak uderza? Blokadę zniszczył ten gościu.
Tata, ty.
Nie, no tego to by nie ten.
O, koło jedno odpadło.
Nie rób tak, Antoś.
Udało się!
Uwaga, teraz wyjeżdżamy tak. Tutaj jedziemy ładowarką.
Mama,
Tutaj mamy dźwig.
Chcesz jeszcze?
Wystawiamy tutaj po bokach takie stopki w dźwigu.
jak znajdziesz jeszcze do tego takiego New Hollanda,
Trzymaj jedno.
Patrzcie, tutaj w dźwigu są takie stopki i normalnie, kurczę, one są po to, żeby on się nie przewrócił na bok, nie?
to o, żeby...
Czyli wystawiamy tutaj.
O, dzięki.
To jest New Hollanda?
No ty.
Szkoda, że jeszcze bardziej się nie może wysunąć to. O, ale może być tak, że tutaj jakieś roboty są. Tutaj koparka taka z tymi.
Dźwig to na pole się przyda, nie?
O Jezu, walnęła jedna w drugą.
Tata, patrz, co mam!
Jeszcze były takie małe New Hollandziki, nie?
Laweta.
Do tego.
No.
Tutaj trochę zwiniemy. O, Antoś ma tam lawetę. Tutaj mamy, to było w ogóle do takiego traktora chyba. Do klasa chyba Xeriona. O
Tata.
Dobra, Justyna, już ci pomogę.
tam chyba Ania ma tego klasa.
Mama, przyniosę ci, żebyś połapiła.
Uwaga.
Dobra, patrz.
Justynka tutaj nas zaszczyciła swoją obecnością.
Tata, uwaga. Cofam ti, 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 ti.
Ona chciała.
Antoś cofa tutaj.
Justyna myśli, że te dwa
Dobra, wjeżdżaj dźwigiem.
Czekaj, stopki złożę, bo miały rozłożone.
zostawiam do lodówki.
Dobra, uwaga. Dobra, wjechał. Ciekawe, czy on się tam... No, to ciężko jest tutaj tak zamontować chyba jego, co?
O, bo tutaj on jest ogromny, co?
No.
No, ta laweta chyba jest za mała po to. Do tego.
No bo tutaj były New Hollandy w zestawie.
No, ale tata, patrz.
A.
Wiecie co, ja muszę to trochę wysypać, ale wysypię to na łóżko, żeby nie robić takiego hałasu.
Uwaga! Tata.
No.
Pi, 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 pi.
Co on tak normalnie?
Bo chcę, żeby mu zjechał, a ten nie chce zjechać. No i ciężarówka będzie wyprzedzała.
Antoś, masz!
Ja ciebie.
Stop! Zobacz.
Patrzcie, ile mamy zabawek.
O!
Znaki.
Właśnie chciałam te znaki, żebyśmy sobie poustawiali.
Tutaj pełno.
O Jezu, ile kaszy wyleciało.
Mamy tutaj samochodów.
O, kabina z John Deere'a.
Mhm.
Też szukałam.
Ja ciebie, ale tego jest dużo.
Ale zobacz, niby tak dużo.
Taką straż pożarną mamy.
Niby tak dużo, a ten. A się zmieści do takiej małej skrzyneczki.
No, co to jeszcze, Antoś?
O, kabinę od Xeriona mam, mama.
No właśnie, no to zostaw, bo ja właśnie tych kabin szukałam.
Nie wiem, powiedzcie, czy u was też się takie czasami te części... O, to jest od...
Kosiarka.
To jest kosiarka do jakiegoś traktora takiego.
O, ona się zepsuła? A, to chyba tak jakoś.
To było chyba tam na górze. Jakoś tam, albo tutaj gdzieś.
Antek pewnie by pomógł, jakby zauważył.
Co? Co?
<laughs>
Tak to było?
Antoś nie pamięta.
To jest...
A, to już wszystko pamiętam. O! Ta kopa, ta.
To musi tu wejść.
Gdzie jest ten John Deere? Gdzie go dałam? O, tu jest. Klas, to z tego klasa właśnie. Się poczułam.
Hej, hej, no kurde, nie nagrało nam się tutaj wcześniej. Mieliśmy dużo filmu, ale nie wiem.
O, sorry. Ja muszę trochę...
Tutaj Antoś powiedział, że kosi drogę.
Żeby były kolejne roboty drogowe.
A, to chyba zbierasz asfalt, co? Kosiarką do trawy.
No.
New Holland jedzie.
Antek, no.
<laughs> Czasami pamiętam, jak byłem mały, to w Polsce były takie nierówne drogi. To była taka maszyna, która tak zbierała ten nadmiar tego asfaltu, tak go ścinała jakby nożem.
Jak kosiarki?
Jakby nożem, no.
O, sługi jeszcze znalazłam budowlane.
Tata, pim, pom, pa, pam.
Słupek budowlany.
Mama jeszcze znalazła...
Zobacz, tata, co Justyna ma na Volvo.
O, ho, ho, co tam jest? Zaraz zobaczymy. Czekajcie, już podchodzę. Jezu, ile zwierząt!
Beczka.
Beczka, no.
Justynia, i widzę, że masz krówki na przyczepie i tam ładnie poukładałaś swoje maszyny budowlane w
O, to właśnie, to jest chyba
Tu jeszcze mamy znaki, patrzcie.
garażu. O, jeszcze tutaj Antoś ma takie tutaj znaki.
Tylko że takie mniejsze.
Zobacz, znalazłam ci kosiarkę.
Justynka na...
O, dzięki.
O, ja widziałem ostatnio na YouTubie na filmiku, jak gościu do takiej kosiarki Ania dorobił glebogryzarkę na podnośniku z tyłu.
Oj.
Naprawdę?
Ciągnął, no. Nie, to na TikToku widziałem chyba. No, a Justynia tam ma, patrzcie, do góry dała Volvo ze zwierzakami, w ogóle na dachu. Tutaj te wszystkie maszyny budowlane. Teraz tutaj dźwig ma, nie Justysia?
Tak.
No.
Uważajcie, dzieciaki. I
Antoś tutaj, ten ma już.
Ale ja.
Szukamy, bo właśnie koło znalazłam.
Wszystkie koła ma.
Dziwne.
Ale nie, miały dwa takie, były dwa samochody, co miały ściągane koła chyba.
Czyli Antoś znalazł koło.
A wiem.
Ale nie wiem, który.
Trzy były, bo jeszcze...
Trzy, jeszcze lepiej.
Ojeju.
Ja wiem, który.
O, Antoś poszedł.
Wie. O, jeszcze trzy.
Nagle tam skoczył. Brudery stoją, jak widzicie, czekają.
Do tego! Koło. Oj.
No właśnie, koło odpadło na naszych oczach.
Jedno. Jak chciałem jedno zarysować, i drugie.
Na szczęście one są takie, że się je można wziąć ładnie i wyciągnąć. Ja muszę tutaj poodwracać. Czemu te wszystkie maszyny są na dachu?
I to Antosia chyba sprawka. O, opryskiwacz jeszcze znalazłam.
Tam jest nawet taką... Nawet mamy taką beczkę.
Ponton!
Ponton? Gdzie jest ponton?
Beczkę mamy nawet, Justyna.
Gdzie ty widzisz ponton?
Ten jest do taty.
Tutaj, poduszkowiec, proszę.
Aha.
Tata, to jest ram do robót drogowych.
O, ale świetny.
Cyn, cyn, cyn.
Z przodu, duża moc, zaczep, koła.
Maska mu się chyba podnosi. O tak.
O, ekstra.
Drzwi się otwierają i tata tyn, tyn.
Jest spoko. No.
Antek, to jest z tego?
Tu, tak, chyba.
No, to jest z tego. Tak, to jest z tego.
Jezu, Antoś, ile my mamy zabawek. Ja to w ogóle... Ja to muszę zrobić przegląd tego.
Ja muszę ten... O, zbieram te, bo oni... O, jeszcze z Antka miały...
Antoś, chodź tutaj, gdzie ty tam poszedłeś?
Znalazłem jeszcze Z paczkami.
No ale to po co nam teraz ten bus z paczkami?
No bo żeby... Dzień dobry, rozwożę paczki.
A, mamy tutaj kuriera. Kurierka jedzie FedEx.
Tata...
On coś tutaj jest uszkodzony z przodu, ten samochód.
No bo jemu takie coś, ta blacha taka z przodu.
Pewnie od uderzenia od wyskakiwki.
Sama się nie, nic jej nie zrobiło.
No.
A tu jest jeszcze też.
Jeździliśmy tutaj, beton wylewaliśmy, bawiliśmy się, że tam na środku
A to nie jest z tego?
Halo, dziękuję.
obok tej BM-ki był beton i że wylewaliśmy beton, Antoś, mówię teraz.
Tata, to jest od tego. Mama znalazła ten zderzak.
Pokaż.
Taki wkładany.
Czyli co, można to naprawić?
No.
Ale co, nie będzie wypadać?
No będzie.
No będzie, ale...
Czemu by nie?
Naklei trzeba.
To by trzeba było wkleić go z powrotem. On był tam wklejany.
Justyna, co to się stało? Czego szukasz?
Justyna, gdzie jest ta twoja farma tutaj? Znaki poprzewracane.
No bo drogi się porozwalały.
Krowy i świnie tutaj leżą, jedzenia nie dostały, kwiczą strasznie. Ui, ui.
Tata, i ten też jest taki, może być do naprawy. Mamy dwa do...
Ten to w ogóle ma taki kosz, że on go podnosi i tam siedzi ludzik i na przykład gdzieś do góry jak trzeba coś zrobić.
Zobacz, przyniosła. Korytko mamy dla nich?
Na przykład na słupie wysokiego napięcia.
No.
Chyba mamy.
Czekaj, ja wiem, co im przyniosę.
I...
Co? Uwaga, idziemy.
No Justynka, korytko dla świnek. Potrzebuję.
Ania, korytko dla świnek, uwaga. Dyn, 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 dyn.
O.
Ten, ten. Otwierają się.
O! Drzwi z boku też się otwierają tutaj. Można też się, kurde, tutaj bawić świetnie.
Justyna, dawaj dźwig. Justyna, dawaj dźwig. Dźwigiem naładuj fasolę.
O, Antoś, Justynka ładuje fasolę.
O! Super! Tata, my do jednego zestawu jeszcze tutaj mamy taki agregat z młotem pneumatycznym.
Ej, ten agregat to jest do tego Dodge'a, do Rama, który znowu jest na dachu.
No, no.
I ma oderwane koło.
No to on jest z siku?
No. I w zestawie był jeszcze ten ludzik.
A, no to proszę.
Co Justyna? Justyna tutaj otwiera drzwi.
Dzisiaj kreatywność, słuchajcie, wieczorem może zrobimy live'a. Na pewno chyba zrobimy nawet z tego.
Uwaga, ja ładuję Justynie do korytka.
Justynce włączymy bajki, a my w farminga sobie jeszcze pośmigamy.
O, to trudno tak. Po jednym.
O Jezu, jedna po jednym, no to bardzo powoli idzie.
Tata, patrz.
<laughs> Ojeju.
No.
Przyjeżdża na przykład. Hop. Daj ludzikowi w
No i co robi tutaj?
Justyna, nie wysypuj, bo się muszę mocno męczyć.
ręce. I tu jest taka dziurka.
A może ty chcesz powyciągać?
Tak.
Dobra? O, tu zobacz. Tu masz takie i musisz wyciągać.
I tata.
Ja niestety zaraz muszę uciekać.
No, dobra, zaraz będziemy. W sumie to już będziemy chyba kończyć, uciekamy.
Bo ja zaraz lekcję
Mieliśmy tutaj nagrane dużo, ale coś
Agregat!
A to z tego było?
skasztaniło się w tym
No.
w kamerze GoPro.
Ładnie, nie?
A, bo tutaj jest jeszcze.
Dobra, pobawimy się jeszcze chwilkę. Do zobaczenia. Potem chyba jedziemy na salę zabaw. Justyna, chcesz jechać?
Tak.
Ona nie może!
Tak, dziękuję, tato!
No dobra, dobra, Antoś, spokojnie, bo jeszcze nie pojechaliśmy, jeszcze się bardzo dużo może wydarzyć.
Oj, to jak?
Dobra, trzymajcie się, do zobaczenia.
Do zobaczenia, pa!
Pa!
Pa!